Bitwa jak tysiące innych bitew, ale powiem wam, że ostatnio jest tyle plagi cholernej w ogólnie w rozgrywkach, że dawno takiego czegoś nie było. A mowa tutaj o zachowaniach innych graczy, gdzie bardzo często jest tak, że jeden pojazd wypycha drugi pojazd, że jeden pojazd wypycha drugi pojazd do wody, czy pod przeciwnika. Tylko że powiem wam, na przykład na pececie jest coś takiego jak Friendly Fire i możemy takiego delikwenta poczęstować bułą. A co się dzieje na konsoli? Na konsoli nie mamy Friendly Fire, ale nie do końca. Gdzie nasz sojusznik świeci się na zielono, nic nie jesteśmy mu w stanie zrobić. Tylko że istnieje coś takiego, że na przykład jeżeli nasz sojusznik zniszczy pojazd sojuszniczy, zaświeca nam się on na taki fajny seledynkowy kolorek, a tu jedzie nasz bohater. Powiem wam, wczoraj rozegrałem tą powtórkę i po prostu szlak mnie trafił na takie zachowanie. Od razu oczywiście moja reakcja była bez zastanowienia, tylko zastanawiałem się, jak do tego doszło, bo później, kurczę, przeanalizowałem właśnie w powtórce i zobaczcie. Stoi sobie gościu siódemeczką, bitwa na siódemkach, a szóstka ARL podjeżdża pod typa i niszczy go za full HP. Szczerze powiem, nie wiedziałem, że można zepchnąć gościa właśnie w tej pozycji. I teraz zobaczcie, ja akurat tutaj zatrzymam tą jego pozycję, żebyście przyjrzeli się kolorkowi temu typowi. Dobrze widzicie, ten kolor nie jest taki zielony, on jest taki jakby seledynowy, morski, nie wiem jak to nazwać. W każdym razie, słuchajcie, do takiego gościa bez problemu, jeżeli jesteście pojazdem sojuszniczym, możecie bez problemu strzelać za to, że on zniszczył właśnie waszego sojusznika. Tylko że teraz pytanie powstaje. Po pierwsze, jak do tego doszło, to już widzieliście. Po drugie, czasami są takie sytuacje, gdzie przejeżdżamy na przykład przez wiadukt czy przez jakiś most, gdy niechcący czasami trącimy kogoś właśnie do wody, czy no spadnie na przykład z takiego mostu, rozbije się. Wiele jest sytuacji, ale tu powiem wam szczerze, no naprawdę zachodziłem w głowę, jak do tego doszło, jak ten gościu zniszczył <laughs> tamtego gostka. Ale szczerze powiem, ja na takie reakcje od razu Bardzo szybko reaguję i na takie zachowania, bo chamstwo moim zdaniem trzeba tępić. Naprawdę nie rozumiem takiego zachowania. Po co wchodzisz do gry i komuś innemu psujesz po prostu tą zabawę, tą rozgrywkę tak samo. Sprawdzając gościa, oczywiście jego statystyki. Czerwień, aż miło, chyba jest rozegranych 9000 bitew i słuchajcie, nawet nie ma na żadnym pojeździe trzeciej klasy. Takich zachowań, takich kurczę graczy jest coraz więcej. Nie wiem ogólnie, co się ostatnimi czasy dzieje, ale powiem wam, że ręce i cycki opadają na coś takiego. Jeśli kogoś uraziłem tym materiałem, nie miałem takiego zamiaru, tylko że takiego zachowania nigdy nie będę tolerował i zawsze będę tępił. Nieważne, czy będę miał bitwę wygraną, czy przegraną, za coś takiego powinien być ban przynajmniej na tydzień czasu. Tu pytanie powstaje, czy na konsoli powinien być Friendly Fire? Moim zdaniem nie, bo jeżeli taki by był, to uwierzcie mi, to by był Saigon totalny. Na początku, jakby Wargaming wprowadził coś takiego, to by była jedna wielka rzeźnia, bo zachowania czasami graczy są nie do przyjęcia. Tak więc pamiętajcie, karma zawsze wraca.